Wdrożyliśmy InPost Pay, ponieważ chcieliśmy zaoferować naszym klientom nowoczesną, wygodną i szybką metodę płatności i dostawy. Zarówno my, jak i nasi klienci cenimy sobie wygodę, jaką oferuje ta usługa. Umożliwia ona zakupy bez konieczności rejestracji i łatwe śledzenie statusów zamówień i dostawy. Proces włączenia InPost Pay oceniamy bardzo pozytywnie. Zespół wdrożeniowy był profesjonalny i pomocny na każdym etapie, zapewniając pełne wsparcie podczas integracji z platformą Shoper, na której działa nasz sklep. Integracja przebiegła sprawnie i bezproblemowo. To zdecydowanie jeden z benefitów tej usługi. Od momentu wdrożenia InPost Pay zauważyliśmy, że klienci coraz chętniej korzystają z tej formy zakupów. Prostota i szybkość tego rozwiązania przekładają się na poprawę konwersji koszykowej. Dodatkowo cieszą nas kampanie promocyjne, do których jesteśmy zapraszani. Klienci doceniają, że w naszym sklepie pojawiają się atrakcyjne benefity za korzystanie z usługi InPost Pay. Klienci nie zgłaszali problemów z działaniem InPost Pay, co sugeruje, że jest to intuicyjna opcja zakupów. Chętnie korzystają z szybkiej płatności i dostawy za pomocą jednego przycisku, co znacząco upraszcza cały proces zakupowy. Klienci są zadowoleni z dodatkowych rabatów, które czekają na nich przy zakupie z InPost Pay. Opinie klientów są bardzo pozytywne, co utwierdza nas w przekonaniu, że InPost Pay jest świetnym rozwiązaniem, które podnosi jakość naszych usług.